W ramach cyklu Stalowa Wola na wakacje dziś zapraszamy na rozwadowski rynek. O jego pięknej historii i walorach turystycznych rozmawiać będziemy z wielkim miłośnikiem Rozwadowa, panem Karolem. Panie Karolu, za co pan kocha Rozwadów? Czy Rozwadów rzeczywiście tak pan mocno umiłował?
Z Rozwadowem jestem związany, można powiedzieć, od dzieciństwa, bo tu rodzice przeprowadzili działalność, więc cały czas tu spędzałem czas, więc każdą uliczkę, każdy dom poznałem. A do tego, jeśli się zakochałem w tej historii Rozwadowa, zacząłem ją bardziej zgłębiać i no, zacząłem poznawać i łączyć historię danej rzeczy z danym budynkiem, z daną ulicą.
No właśnie i do tego stopnia pan się tą historią Rozwadowa interesował, że zaczął pan zbierać piękne zdjęcia o Rozwadowie, tak? Tutaj w tym albumie mamy takie zdjęcia.
Tak, zacząłem zbierać fotografie, pocztówki, dokumentację związaną z działalnością prowadzoną tutaj przez różne firmy, z ludźmi.
Czyli mamy tutaj na przykład piękny ratusz.
Tak, mamy ratusz, budynek poczty, zdjęcie rynku po robionych pracach przez okupacji niemieckiej, widok na rynek od ściany wschodniej, dworzec kolejowy, kościół farny.
No właśnie, dużo tych zdjęć, panie Karolu, i pan te zdjęcia czasami udostępnia na rzecz Muzeum Regionalnego albo do różnych wydawnictw.
Tak, współpracuję można powiedzieć, z Muzeum Regionalnym, więc jeśli są jakieś tworzone wystawy, to udostępniam materiały oraz można powiedzieć, że już wydaję drugą publikację, więc te fotografie, które są zbierane latami, będą można niedługo zobaczyć w publikacji II wojny światowej.
Panie Karolu, rynek w Rozwadowie w ostatnich latach bardzo się zmienił. Po rewitalizacji można powiedzieć, że to miejsce nie do poznania. Co pana dziś zachwyca w rynku i dlaczego warto, aby ten rynek chociażby na wakacyjny weekend odwiedzić?
Rynek po rewitalizacji zmienił się, no, można powiedzieć, w 100%. Połączono tutaj, można powiedzieć, funkcję miejską z parkową, dlatego że mamy zachowanego bardzo dużo zieleni. Do tego mamy fontannę, którą można sobie przyjść wieczorem na koncert. Plac zabaw, w którym się dzieci bawią, jest jeden z lepszych placów zabaw w Stalowej Woli i to można zobaczyć, czy w każde popołudnie, czy w niedzielę, że po prostu no, dzieci jest pełno. Rozwadów zaczął żyć. Jeszcze trochę tego brakuje, ale myślę, że każdy jak tutaj przyjdzie, znajdzie coś dla siebie.
Z pewnością znajdzie, bo warto też przypomnieć wszystkim mieszkańcom, że wokół rynku w Rozwadowie mamy piękne zabytki, które koniecznie trzeba zobaczyć.
Tak, mamy kościół farny, mamy klasztor braci mniejszych kapucynów, mamy zrewitalizowany dworzec kolejowy, budynek powstającego Muzeum Kedywu oraz bardzo prężnie działające nasze muzea, Muzeum Regionalne oraz Galeria Alfonsa Karpińskiego.
No właśnie, czyli może się okazać, że na weekend warto się do Rozwadowa wybrać, warto zwiedzić chociażby te zabytki, o których pan wspomniał. Piękna fara tutaj obok z przepięknymi polichromiami też się znajduje.
Ale też można coś przekąsić, bo wokół rynku otwierają się pierwsze lokale gastronomiczne.
Tak, zmienił się. Rynek się zaczyna pod względem tego zmieniać, zaczyna powstawać mała gastronomia, większa lub mniejsza, ale no, już jak się przyjdzie z dziećmi, można pójść na lody, na ciastko, coś zjeść, napić się lemoniady.
Warto też się, jeżeli oczywiście są tacy, którzy się interesują historią II wojny światowej, zapoznać z miejscami, które dokumentują tą tragiczną historię Rozwadowa.
Tak, mamy pomnik upamiętniających mieszkańców żydowskich, którzy mieszkali w Rozwadowie, którzy zostali wywiezieni i zamordowani podczas II wojny światowej. Mamy obelisk upamiętniający doktora Łazowskiego oraz doktora Matulewicza. Tutaj warto przeczytać sobie książkę Prywatną Wojnę, bo nie będę tutaj zdradzał tajemnicy. Oraz jest bardzo wiele innych miejsc, o których jeszcze nie wiadomo, ale są też wycieczki po Rozwadowie, w którymi możemy poznać właśnie tą historię Rozwadowa.
No właśnie, widzieliśmy tutaj pierwszą wycieczkę. Młodzież, dzieci szkolne już odwiedzają Rozwadów, a przewodnicy prężnie na rynku działają. Myślę, że nie wolno też zapomnieć o przepięknym zabytkowym parku w Charzewicach.
Tak, prawda. Niestety nie wszystko zachowało się z zabudowań parku w Charzewicach, ale możemy podziwiać część zabudowań, która przetrwała, między innymi dworek myśliwski oraz jest, można powiedzieć, urokliwym miejscem podrobienia różnych zdjęć. Aleja Dębowa jest charakterystycznym punktem często spotykanych na sesjach ślubnych.
Dziękuję panie Karolu za rozmowę, a jak widać, szanowni państwo, zarówno rynek w Rozwadowie, jak i wszystkie zabytki go otaczające są warte obejrzenia. Warto się tu wybrać chociaż na jeden wakacyjny weekend.